Otóż mówiliście o, o tym, że chodzi o ochronę pieniędzy. No to pytanie jest takie, dlaczego, panie komisarzu, najpierw list wysłaliście do Polski, skoro we waszych własnych rankingach Polska jest na szczycie państw, które najuczciwiej wydają pieniądze, a na przykład nie wysłaliście listu do Czech, kiedy poprzedni premier sam sobie przyznawał pieniądze europejskie, ale to wam nie przeszkadzało, bo był z waszych grup politycznych. Natomiast przypomnijmy, o co chodzi w tym całym sporze. Otóż o oskarżenie Polski o upolitycznienie wyboru sędziów do Rady Sądownictwa. Ale przecież Polska wybrała wasz system zachodni, europejski, hiszpański, gdzie przypominam, że parlament hiszpański wybiera, tak jak w Polsce, sędziów do Rady większością trzech piątych głosów. Jednak dalej to są sędziowie. W podobnej sytuacji w Niemczech chcę państwu przypomnieć, że sędziowie w ogóle nie mają nic do gadania. Sami politycy decydują o tym, kto może zostać sędzią. I oczywiście na to oskarżenie odpowiadacie przytoczonym w tym rozporządzeniu fragmentem z analizy Komisji Weneckiej, gdzie jest napisane, że niektóre państwa mogą to robić, bo mają lepszą kulturę i lepsze tradycje. Czyli w skrócie mówiąc, uważacie, że są narody lepsze i są narody gorsze. I ciekawe, jak to łączycie z artykułem czwartym traktatu, gdzie, który mówi o tym tak. Unia szanuje równość wszystkich państw członkowskich. Zresztą ja chciałbym wiedzieć, i to do pani komisarz von der Leyen, o jakich lepszych tradycjach mówicie, pani przewodnicząca, bo tak się oto składa, że Polska zbudowała swoje dziedzictwo ustrojowe na wolności religijnej, na republikanizmie, a wy, kiedy, a wy wszystko, a wy większość rzeczy, którą robiliście w Polsce, to robiliście siłą i gwałtem. Napadliście na nas, kiedy stworzyliśmy pierwszą konstytucję w Europie, bo przeszkadzała wam wolność, która była w Polsce, której nigdzie w Europie nie było tyle, ile w Polsce. I dzisiaj myślicie, że jest inaczej. Cancel culture to jest nasz wynalazek, to jest polski wynalazek, czy wasz wynalazek? To gdzie za czytanie Biblii ciągnie się po sądach? W Polsce? Nie, w Polsce nie ma cenzury, w Polsce jest wolność. Historia lubi się powtarzać. Zejdźcie z tej drogi, gdzie są lepsze i gorsze państwa, bo do niczego to was nie doprowadzi, tylko będzie niszczyło po kolei Unię Europejską. Dziękuję.